Szczęść Boże, witajcie. Temat tego tygodnia to uczynki miłosierdzia. Myśląc o nim w kontekście całego naszego programu tych wyzwań rodzinnych w Wielkim Poście, pomyślałam, że wciąż wracamy do tematu, do tej podstawy i postawy, która nawet w naszych rozważaniach ciągle wybrzmiewa, czyli do miłości. Że tak naprawdę miłość powinna być tą motywacją, tym fundamentem dla naszych dobrych uczynków, o których dzisiaj, ale też dla właśnie naszej jałmużny, dla postu, czy ostatnio nawet dla nawrócenia. Ciągle ta miłość i ta postawa właśnie naszego serca jest tutaj kluczem, bo te uczynki, o których dzisiaj będzie mowa, o których jest mowa, tak naprawdę możemy spełniać z obowiązku, z może nawet czasem wyrzutem wobec kogoś, że muszę podać Ci szklankę wody, bo sam nie możesz, czy jak w jakiś inny sposób Ci pomóc, tak? Więc ciągle chodzi o to serce i chciałabym właśnie do tego serca nawiązać już na koniec, ale wcześniej przyjrzyjmy się tym uczynkom. Myślę, że to jest bardzo pomocne, że mamy konkretną listę. Mamy 7 uczynków względem duszy i 7 uczynków względem ciała. I ta lista jest pomocna na pewno dla dorosłych. Ja sama lubię mieć taki konkret właśnie przed oczami, żeby zobaczyć, żeby też zbadać swoje serce, żeby też zmierzyć się z konkretnymi wyzwaniami. I myślę, że to będzie wielka pomoc dla nas, właśnie dorosłych, ale też jestem przekonana, że to jest dobra lista, dobry temat do podjęcia go z dziećmi. I dlatego chciałabym Was zachęcić, żeby w tym tygodniu taką listę sobie sporządzić, żeby ją wypisać, może ją też jakoś narysować, jakoś też ozdobić i zastanowić się, jak my w naszej rodzinie też realizujemy te uczynki miłosierdzia. Także myślę, że jest to kapitalny temat do formacji z dziećmi. Więc przyjrzyjmy się, przypomnijmy sobie te uczynki, które myślę, że w większości są nam dobrze znane, ale może niekoniecznie tak po kolei byśmy potrafili je z głowy wypowiedzieć. Uczynki względem ciała. Głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, podróżnych w dom przyjąć, więźniów pocieszać, chorych nawiedzać, umarłych grzebać. I uczynki względem duszy. Grzesznych upominać, nieumiejętnych pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych.
Więc mamy tych uczynków taką listę, dwie listy. I myślę, że może być tak, że kiedy na nie patrzymy, to możemy zauważyć naszą codzienność. To jest taka moja pierwsza refleksja, że wiele z tych uczynków właśnie robię, podejmuję codziennie, czy co jakiś czas w mojej rodzinie, wśród najbliższych, karmiąc ich, pojąc ich, tak, ubierając dzieci, czy pomagając im w tym, czego potrzebują, widząc ich właśnie potrzeby, bo to jest ważne w uczynkach miłosierdzia, jak mówi nam katechizm, że w tych dziełach miłości przychodzimy z pomocą naszemu bliźniemu, w jego potrzebach duszy i ciała. Czyli widzę te potrzeby ciała, widzę te potrzeby też duszy i myślę, że to jest coś, co jest szczególnie ważne. Może dzisiaj też w czasie kwarantanny jest dla nas właśnie konkretnym zadaniem pocieszanie strapionych, którzy może szczególnie czują się osamotnieni, czy jakoś zasmuceni w tym czasie. To myślę, że możemy właśnie pod tym kątem naszej konkretnej sytuacji dzisiaj też te uczynki zbadać. I w kontekście naszej rodziny, tego jak to u nas się dzieje, czy robimy to z tym sercem właśnie kochającym, otwartym, gotowym, by służyć, z radością służącym drugiemu. Czy robimy to no właśnie z jakiegoś przymusu, z jakiejś takiej, jak to się mówi, z takiej łaski, ale nie w znaczeniu takim Bożym, tylko takim od trochę niechcenia, może z wyrzutem. Także te wszystkie uczynki z jednej strony wydają się naszą codziennością, z drugiej strony myślę, że jak wczytamy się, to możemy też pomyśleć, że niektóre z nich są dla nas nierealne, bo jak mamy odwiedzać więźniów? Czy jeśli brać to tak literalnie, to też jak tych podróżnych przyjmować w dom teraz, w czasie kwarantanny, nie łamiąc zasad kwarantanny. Jakie jest moje serce i z jakim sercem ja pełnię uczynki miłosierdzia? Ja w swoim życiu widzę, że jest bardzo różnie, że czasem właśnie jest to z tej łaski, od niechcenia, może właśnie ze złością nawet, kiedy muszę komuś pomóc, na przykład dzieciom, prawda, kiedy mam inne rzeczy do zrobienia, a w tej chwili ktoś potrzebuje mojej pomocy. I to jest też dla mnie takie mierzenie się z moim sercem, z tym, żeby pracować nad tym, żeby widzieć w tej sytuacji możliwość służenia Panu Jezusowi. I to, co mnie bardzo porusza, to jest słowo wypowiedziane przez Pana Jezusa właśnie w Ewangelii, dokładnie o tym, w Ewangelii Świętego Mateusza. W rozdziale 25 Pan Jezus mówi, że cokolwiek uczynimy jednemu z tych braci najmniejszych, Jemu czynimy. I myślę, że to, kiedy weźmiemy sobie mocno do serca, kiedy ja to rozważam, To widzę w tym niesamowite, niesamowite Boże też spojrzenie na w ogóle rzeczywistość, w której żyję, że ci najbliżsi to są właśnie mi dani, żeby też im służyć, tak jak mogę służyć Bogu, że właśnie w ten sposób najlepiej służę Panu Bogu i dlatego tak ważne jest, żeby moje serce było miłosierne. Także chciałam Was bardzo zachęcić w tym tygodniu, tak jak powiedziałam, żeby tę listę sobie przejrzeć, żeby się zastanowić, jak ja, rodzic, jak ja, dziecko, bo myślę, że dzieci też bardzo, bardzo pięknie mogą te konkretne uczynki zobaczyć, że pomogą na przykład rodzeństwu, tak, w zrobieniu śniadania. U nas na przykład to się teraz coraz bardziej praktykuje, kiedy dzieci są dłużej w domu. Także zachęcanie ich do tego, pokazywanie wartości, pokazywanie, że Pan Bóg nas do tego zaprasza i że On się cieszy, kiedy my sobie służymy, kiedy się kochamy i w ten sposób konkretny, nie tylko słowem, nie tylko jakimś uczuciem, ale konkretną rzeczą też Mu służymy i Jemu, Jego ciału, i Jego duszy. I na koniec chciałam Was też zaprosić, zachęcić do tego, byście sięgnęli do fragmentu z dzienniczka siostry Faustyny, który właśnie mam przy sobie, ponieważ temat miłosierdzia to jest temat taki bardzo nam chyba kojarzący się z jej osobą. I święta Faustyna w dzienniczku, w tym punkcie 163, dzienniczek jest tak bardzo dobrze rozpisany na punkty, więc można łatwo, łatwo też znaleźć. Nawet w internecie też te fragmenty możecie wyszukać. I święta Faustyna ma taką modlitwę do Pana Boga, w której prosi właśnie o to miłosierne serce, ale ona nie tylko prosi o serce, ona prosi, żeby cała była miłosierna. I tutaj mówi o tym, że prosi, by moje oczy były miłosierne, by nie podejrzewała i nie sądziła według zewnętrznych pozorów, by potrafiła zobaczyć w bliźnich piękno. Myślę, że te oczy miłosierne to są te oczy, które pozwolą nam w ogóle zobaczyć potrzeby, które na pierwszy rzut oka nie są widoczne, czyli te potrzeby duszy, to strapienie, tę krzywdę, którą ktoś przeżywa, tak? Więc one są nam bardzo potrzebne, a dzisiaj nie jest łatwo, żeby widzieć głębiej. Dalej prosi Faustyna, dopomóż mi, aby mój słuch był miłosierny, bym skłaniała się do potrzeby bliźnich, by uszy moje nie były obojętne na bóle i jęki bliźnich. Także ten słuch, który pomaga nam usłyszeć, też jest bardzo ważny. Dalej prosi o język miłosierny, dalej o ręce miłosierne, żeby one były pełne dobrych uczynków, bym tylko umiała czynić dobrze bliźniemu.
Dalej prosi o nogi miłosierne, żeby zawsze spieszyła z pomocą bliźnim, opanowując swoje znużenie, swoje zmęczenie. Myślę, że te nogi są nam bardzo potrzebne, takie miłosierne. I na końcu właśnie o to serce, bym czuła ze wszystkimi cierpieniami bliźnich. Nikomu nie odmówię serca swego. Także ta modlitwa, ten fragment z dzienniczka może też być dla nas w tym tygodniu bardzo pomocny. Myślę, że również do rozważania z dziećmi jest to piękny fragment. Też dzieci na pewno z radością przyjmą go i też będą miały nowy sposób patrzenia, może modlenia się też, żeby całe nasze ciało, całe nasze serce właśnie wyrażało to miłosierdzie, które chcemy nieść światu, ucząc się od Jezusa.